Będziemy robić makijaż karnawałowy. Wiem, że karnawał się...
Karnawałowy? Tak?
A jaki? A nie masz takich?
Bo ja nie wzięłam chyba cieni.
Drodzy, jak wiecie, jestem osobą o wielu talentach, także dzisiaj zostanę makijażystą i idę właśnie do Małgorzaty Skowrońskiej, o do tej, i będziemy robić jej karnawałowy makijaż. Halo Gosia, wstawaj szybko i wbijam do ciebie zaraz zrobić makijaż karnawałowy. Mam nadzieję, że jesteś już gotowa.
Co? Jaki makijaż?
Gotowa?
W ogóle nie wiem, o co ci chodzi.
O, pięknie wyglądasz, nie maluj się, weź tylko się wypsiukaj tym suchym szamponem i ja już jestem, okej?
O, nie wiem, no ale jestem taka, co te. Dobra, na karnawał, no to przynajmniej będę gotowa. To do zobaczenia, pa!
Halo, będę ci robić makijaż, halo!
Ja ogólnie zbytnio nie lubię, jak ktoś mi robi makijaż.
Drodzy, witamy was w nowym odcinku.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzisiaj jest ze mną moja modelka Małgorzata Skowrońska i jeszcze jest z nami Klo.
Witam Małgorzata. Witam, witam. I Chloe Skowrońska. Chloe Skowrońska. Dzień dobry, ja jestem bez makijażu, a to oznacza jedno, że...
Robimy dzisiaj makijaż karnawałowy.
W aucie.
Tak, nawał się.
Karnawałowy? Tak?
A jaki? A nie masz takich?
Bo ja nie wzięłam chyba cieni takich dużo, bo ja nie maluję tak oczu.
Ale brokatów nie wzięłaś?
No nie wiem.
To będzie przede wszystkim, Gosia, to będzie mój pierwszy makijaż. Mam nadzieję, że o tym wiesz.
Aha, no, aha, nie, ale
Ja tylko umiem czasem, przecież chodziła na bale karnawałowe różne.
dzisiaj, teraz z tym makijażem. Mhm.
Nie, no ale dzisiaj robimy próbny.
A próbny, a to przyjedziesz do mnie na taki...
No bo jak zrobimy próbny, najpierw czy się zgadzasz z tym?
No ja wzięłam tutaj wór.
Tak. Pokaż kosmetyczkę, jaką masz ładną.
Tutaj trochę taka piękna. I to ona się tak rozkłada na płasko.
I tu są takie worki. Tak, tu Gosia będziemy mieli te kosmetyki, bo ja w ogóle się też na tym nie znam, więc będę też zgady.
No wzięłam gąbkę do podkładu. Wzięłam ogólnie płyn do dezynfekcji.
A po co to? Czym patrzeć?
Wzięłam podkład, moje ostatnie odkrycie. Bardzo tani podkład, ale dostałam go na spotkaniu.
A ile kosztuje?
Jest naprawdę, nie wiem, dwie dychy.
Ile to jest tanio? Dwie dychy taki?
Może ze trzy, tak. A byłam ostatnio tak od kilku lat, tak, od kilku lat byłam przekonana do takich podkładów wysokopółkowych i ten naprawdę jest bardzo fajny.
Co ty mówisz? To bardzo tanio, to nawet opakowanie jest droższe. I to jest z marki Hen.
Mam puder Benefitu taki, o, hello, hello.
Ładna.
Przypudrujemy trochę twarz.
Widać?
Mhm.
O, widać.
Aha.
Najważniejsza jest kolorówka. Czy my mamy jakieś takie brokaty? No coś wymyślimy, dobra.
No posłuchaj. Tak, trzeba wykonturować twarz bronzerem.
O, to tylko. To ja wiem jak Kim Kardashian. Ja byłem kiedyś w Zachęcie i widziałam, jak to się robi.
Bronzerem, tak, żeby nie być jajem. Żeby nie być jajem, tak?
Tak, prowadź.
Do bronzera będzie ten pędzel.
Aha, dobra.
Aha, aha.
A mogę też palcami w razie czego?
Raczej takich sypkich się nie nakłada palcami, no.
To nie. Okej, dobra.
A jeśli chodzi o te brokaty, co prosiłeś, no to mam tutaj takie, o, jeśli ma być karnawał, to będzie, ale nudy, ale no co ty, no zobacz, jaki będę glow.
Mhm. Ale to takie niudy, to bardzo delikatne. No to jak? To niby... No to glow zrobimy...
Chciałeś fiolety jakieś?
No.
Nie mam takich rzeczy w domu.
No pokaż, jakie jeszcze masz. No przecież na pewno masz dużo kosmetyków.
No nie mam właśnie, tu mam też taki jasny, tu też mam jasne, zobacz, to wszystko, o, bo ja widziałeś mnie kiedyś w fiolecie?
To co to takie? No to... Same jasne. Ale chciałam cię zobaczyć. A to?
O, do brwi.
Do brwi, no to też...
Ale ja mam ładne.
Nie, ale zrobimy, Gosia.
Dobrze, no to zrób.
A to?
No to też nude.
Bobbi Brown.
Na oko, bez oka.
Zrób takiego swatcha. Swatcha takiego zrób. O, no.
O, no masz oko bez oka.
Tobie też zrobimy.
No i generalnie taka bida trochę, no ale ja chciałam taki... Ale możesz zrobić, wiesz...
Ja myślałam, że... Bo jakbym wiedział, to bym wziął, bo ja bym znalazł jakieś takie kolorowe flamastry.
Ale no zobacz, jakbyś tym mnie wypacyfikował, tak? No to będzie ten, będzie coś tam.
Zrobimy, dobra, zrobimy. No dobra, dla tych, co nie umieją robić makijażu, tak samo jak na przykład ja, to jest też taki tutorial.
To teraz będzie lekcja, instant.
Krok pierwszy to jest położenie bazy.
No to podkładu, tak.
Tak?
Ja bazy nie używam, więc bazą u mnie jest podkład.
Podkładu. Podkładu.
Mhm.
Wiecie.
Ją lekko zwilżyłam, no bo te gąbeczki trzeba zwilżać, więc nakładamy.
Tak, musicie mieć taką gąbeczkę, jeżeli nie macie, to możecie wziąć na przykład taką z kuchni, ale ona chyba się słabo, czy nie?
Nie.
Można. No bo jak masz gąbkę taką z kuchni, to ona jest podobna z tej strony jak ta, wiesz, ta miękka strona.
A tak można.
A peeling możesz sobie zrobić tą drugą, tą zieloną.
Nie wiem. <laughs> Nie oglądałam nigdy takich praktyk, ale no słyszałam o różnych rzeczach, że wkładkami do butów sobie robią, albo takimi wkładkami do stanika, no to tak.
Czy nie? No ale tak... A musimy, bo tak, bo to muszą być takie...
Ale palce też są bardzo dobre, bo palce są ciepłe, więc rozprowadzają ci bardzo dobrze podkład i też są super.
Tak. Aha.
No ale to jest higieniczne, znaczy higieniczne, no trzeba myć.
Po prostu pomazać po całej twarzy, tak?
Tak, albo wklepać.
Będziemy przyspieszać takie rzeczy. Oj, pięknie. Dużo tego? Dużo. Boże.
Musimy po prostu podpowiadać, Gosia, też takie różne rzeczy, na przykład dla takich osób, co właśnie na przykład nie ma, właśnie chcieliby na przykład zrobić taki makijaż karnawałowy, a na przykład no nie umieją albo nie mają rzeczy na przykład, no bo jak ty byś na przykład chciała teraz lutować jakieś rzeczy, no to nie masz lutownicy w domu.
Tak. Lejków. No nie mam.
No to jakby ktoś ci powiedział, że na przykład możesz to zrobić żelazkiem, no to byś zrobiła.
No, zrobiła.
No.
Pokaż to w tą stronę. No tutaj jakoś krzywo.
To na oko mam?
A to nie. To na ustach trochę, ale to ja nie wiem jak te usta.
Nie, ust to super.
To trzeba, tak? To też, żeby nie było widać.
Można, można. Ust, tak, w ogóle całą.
A może właśnie zrobiłem taki makijaż, że takie małe usta, że ten...
Trup? O.
O Jezu.
Ludzie patrzą na nas, jak się mówi, patrz, patrz. Na przykład dziewczynka.
Może też chcą. Zapraszamy 20 zł za makijaż. <laughs> Skuszam się. No przy wartości kosmetyków, tego na przykład podkładu, to sam podkład kosztuje 20 zł.
No tak.
Czy tam mówisz, czy może nawet i 30.
Mhm. Tak. Może i 30 nawet, ale jest bardzo dobry, naprawdę.
I co mam teraz zrobić, jak już zrobiłem? Tu jeszcze troszkę.
Myślisz, że to zrobione jest?
A pokaż.
No niedokładnie to zrobię.
To poczekaj, to ja jeszcze poprawię. Obiecuję, że ty tak mocno lubisz.
Zobacz, no jestem taka prześwitująca. Daje mi kończy się?
Mor! A? Nie no, gdzie się kończy? To poczekaj, wszędzie po troszku dam. O, bo...
No ja to wstawię do siebie na pewno moje obserwatorki będą ciekawe, jak tutaj się kompromituje.
Jak się robi makijaż taki fajny, a zobaczysz jeszcze jak kompromitujesz, jak zrobimy ci potem efekt taki docelowy już, to co chcę osiągnąć, no to słuchaj, wszyscy się będą pytali, a kto to taki robił?
Tak, no to będę piękna. Mhm.
To ty taki zrobiłaś?
No, make-up art. No.
Tak będą.
I możemy założyć firmę taką mobilna makijażystka.
Natural beauty. Tak! Podjeżdżamy na chatę, na przykład z kosmetykami z Gosią, albo nawet pod blok, ale na przykład wtedy właśnie w jakiś na przykład przed Sylwestrem to ustać tutaj, zrobić taką tabliczkę.
I zapraszamy, albo tu zapraszamy. Tak, instant, szybko tam, ekspres.
No. Makijaż i to tylko, że w Sylwestra to drożej. W Sylwestra to jest 35.
Drożej. Mhm. Tak.
35 i makijaż w 15 minut.
Tak. Tak. No wiadomo, nic oklepniętego nie jest fajne, tak?
Czekaj, czekaj, oj, tutaj językiem proszę nie pomagać.
No już mam czekaj, czy teraz takie zrobię, jak ty lubisz? Pod okiem, Bardzo ładnie chyba. Sprawdź, czy ładnie. Oj, tak.
O Boże.
Nie, no ładnie, dobrze ci robię, tylko jak robicie makijaż pierwszy raz, to pod okiem bardzo ciężko.
Ślubny taki. No w dobrym świetle trzeba, w dobrym świetle trzeba to robić.
Tak, i bardzo ciężko pod okiem, więc trzeba po prostu tam mocno, mocno, mocno.
No, jest super. No, ekstra.
No, bardzo, tak.
Bardzo fajny podkład. No to jest recenzja tego podkładu. Mogłaby być to reklama, a nie jest, tak?
No, Hean.
Han.
Zapraszam oczywiście Hean do współpracy z nami przy następnych makijażach.
Tak.
A tak, walentynki się zbliżają, Wielkanoc, Dzień Kobiet, wakacje, no różne.
Aha. Tak, Dzień Kobiet. Tak. Studniówki.
O, jedyny taki kanał w Polsce.
Jedyne.
Tylko ja, pani Szymon i Gosia Skowrońska.
Tak.
To tylko my robimy, tylko.
Tylko my, tylko my. Nikt nie robi makijażu w Polsce.
No dobra, to starczy chyba trochę.
Tak, to starczy. No co, no to teraz nie, jeszcze utrwalimy to może trochę.
Teraz będziemy konturować. Nie? Aha, aha.
I utrwalimy to, o, zobacz, tu jest taka gąbka.
A to szkoda tych kosmetyków, takie ładne one są.
I tutaj, proszę, tą twarz.
Że w ogóle używać.
I mnie a, tak.
Czy nie szkoda?
I mnie tak, wiesz, wypacyfikuj.
Mhm, mhm. Żeby taka matowa była.
No. Jak, tak, ale tak wiesz, wklepując, nie rozcierając, bo żeby nie stać się tylko tak ten, wiesz, no tutaj ja mówię przydatne wskazówki, tak.
Oj, ślicznie. Aha, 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 aha. I informacje, to pamiętajcie, wklepujemy, nie rozcieramy.
Tak, żeby nie rozcierać. To jest z Benefitu, ja bardzo lubię tę markę.
Co to jest benefit? To jest taki jak multisport?
No taka różowa ta.
Że benefit? Czy nie?
<laughs> Nie, to jest taka różowa marka, nie kojarzysz?
Nie, nie? Ale podobnie, nie? Co nie? Nie no, kojarzę jakieś eventy różne benefity, na które nigdy nie byłem nigdy, ale...
Nie byłeś, ale kojarzysz.
No ale multisporta kojarzę też.
Ale ja byłam. Nie, Benefit to nie, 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 to nie, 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 to inny Benefit.
Nie, to inne, tak?
Oj, ale zobacz, bardzo taki jest, kamera mnie lubi.
Ale też taka opalona. Oj no, ładne. Nawet bez filtra na Instagramie, to ja już wiem, jak ty to, no, to wszystko...
Taki...
No.
A konturujemy twarz.
Konturujemy, tak. To trzeba kreską, tak? Pomalować i potem tam rozmazywać.
No, trochę musisz strzepać i takie linie, wiesz, tak, odtąd trochę dotąd, nie dotąd do końca.
Robię ci takie, trzeba takie szczepać. Najpierw strzepujemy, a potem...
Co?
Chloe!
Cicho.
A słyszałeś, że tak widziałaś, nie wiem, jakieś takie oglądałem też tutorial, bo troszeczkę się przygotowałem tutaj. To takie były, że na przykład tej Azjatki to takie szare najpierw twarze robią. Tak jak ściana, wiesz?
Bo one mają te kremy CC i w ogóle one są takie w szarościach trochę.
Aha, aha, aha.
No i możesz go trochę wstrzepać, żeby nie było ten nadmiar. Tak, dokładnie.
No.
I tak odtąd...
O! A to takie delikatne faktycznie.
O, no takie barwy wojenne, zobacz.
Czekaj, działa? Działa. Dobra.
No i dobra, pyk. Bardzo ładnie. O, ślicznie.
Patrz jaki kontur. A weź tylko trochę tak się, tak ściśnij szczękę. Szczękę ściśnij. O, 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 o. Pięknie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tylko to potem jeszcze poprawimy. A dawaj w drugiej jeszcze ci pokonturuję trochę. Bo tutaj tak mało, tam tak dużo.
No ale wiesz, no nikt nie ma takiej symetrycznej twarzy. To musi być inaczej, tak? Nie może być inaczej, no.
Troszeczkę jeszcze. A to ja już wiem, jak to Kim Kardashian wygląda robi, to widzisz?
Właśnie tak chyba. Mhm.
Ale przecież to nie jest koniec.
Aha.
Czy jest koniec? Ty chciałaś tak delikatnie tylko?
Nie, nie, nie. <laughs> Absolutnie tak delikatnie, nie. Czekam na więcej. To jest koniec konturu?
Co dalej się robi? To tylko jednym kosmetykiem, ale tylko jednym kosmetykiem?
Czoło trochę. Czoło możesz wykonturować, tak wiesz, od tu, żeby było chude.
Mhm, mhm. W sensie, że tak przy samych włosach, tak?
Tak, tutaj się robi, żeby ta twarz była taka optycznie mniejsza, tak.
Dobra, wiem, taki cień jakby. Tak, cień. Mhm, mhm.
Mhm.
O, tak. Czekaj, rozetrę. Myślę, że jest super. O, tak chyba.
O ten efekt mi chodziło właśnie. To jest zamierzony efekt.
<laughs> Pokaż. Ej, nie, wyszło, wyszło, wyszło.
Wyszło?
Tak jakbyś się opaliła trochę.
Ale co? Szydło z worka?
W środeczku jeszcze
Czy jeszcze można wykonturować lekko nosek?
tutaj. To po bokach, tak, po bokach.
Tutaj, po bok, tak.
No to się przyda, tak, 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 tak.
Mhm, żeby był szczup. Mhm. Mówisz, że się przyda? <laughs>
No tak, robimy Kim Kardashian style, no to wiadomo.
Chowamy to, co trzeba schować, uwypuklamy to, co trzeba uwypuklić, tak?
Tak.
Tak. O.
Ale to nie jest jeszcze koniec, jeszcze poprawimy to.
Nie. Tak, to absolutnie to jest jeszcze...
Tak, bo to jest tylko, bo to jest taki stricte, taki, to jest surówka, także dziewczyny i chłopaki, jeżeli nie wychodzi ten makijaż, to się w ogóle nie przejmujcie, bo naprawdę czasami to wygląda śmiesznie, ale potem będzie bardzo ładnie.
Tak, taki... Tak, jeszcze nie kończy. Nie. Do naprawienia. Wszystko, tak, ale to potem...
Tutaj chyba, to tak troszkę, to już może być nawet tym starym pędzelkiem.
Żuchwę chcesz mi wykonturować? Taką to...
O, o, o.
Mhm, mhm.
O, od razu lepiej.
Od razu.
No, kurde.
I jak oceniacie na ten moment? Tak jakbyście mieli, to by było koniec.
Od 1 do... Napiszcie od 1 do 10, czy taki makijaż na przykład na Halloween.
Teraz rozświetlimy gębkę.
Tak, tak.
I zobacz, tutaj jest bardzo blik, ale mogła być kochana.
<clears throat> Pokaż jaki kosmetyk, bo ja już widzę, że to jest ten...
No to też jest Han przy współpracy Natalii Beauty.
Znam ją? Tylko nie skojarzę taką.
Tak, to jest dziewczyna, która robi makijaże.
Natalia, pozdrawiamy cię.
Tak, i wypuściła razem z Han właśnie paletkę tą do konturowania twarzy i też cienie. Tylko nie mogłam jej znaleźć właśnie dzisiaj.
I ona ma różne kolory, czy nie? Czy tylko ma taką jedną paletkę?
Tą jedną i tamtą do oczu drugą, tak.
Inną.
Tylko tamte już są kolory, kolory, tylko nie mogłam znaleźć jej.
Aha, aha. No dobra.
No i maczamy w tym. No i co?
I co teraz robimy? Teraz...
Uwypuklamy to, co uwypukli, czyli tak, kości policzkowe tutaj. Tutaj, wyżej, wyżej, wyżej.
A to nie jest... Ale w tym samym miejscu ci konturowałam, czy nie? Wyżej.
Nosek na pewno.
Ale to środek wtedy. A, czyli teraz te rzeczy, bo tym ukrywaliśmy, czyli coś chcecie schować, to wtedy malujecie na ciemno, a jak chcecie coś na przykład pokazać, to wtedy na jasno.
Aha, tak, tak. Których nie, tak. A teraz a to wypuklamy. Tak. Uwypuklić, tak.
I to jest nos, no.
Tak. Nosek, tak.
Oj, ślicznie!
Ślicznie. To, no to chyba tyle wystarczy, co?
A dużo do tego trzeba? I potem poprawimy, no nie? Tutaj może policzkowy, czyli tu.
Ojej, no tak, tak. Aha. Musi być błysk.
Tak.
Dziewczyny, musicie błyszczeć.
To warto.
Warto błyszczeć, warto błyszczeć. Polecam każdemu. No, rozświetlacz to jest...
I ten nos, wiem, że tak Jessica Mercedes tak robi. O, o, widziałem.
Aha, tak. I łuk Kupidyna tutaj.
O, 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 robimy. O, o, pięknie.
Aha, aha, aha. No i to jest efekt.
Bardzo ładnie.
Mhm.
I co jeszcze chcę podkreślić?
No ja podkreślam też często, gęsto, sobie tutaj kącik wewnętrzny w oku, tym na przykład, to tak.
Mhm, mhm. A to mniejszym pędzelkiem. Tak. Chociaż i tak masz tutaj cały podkreślony. Czy nie?
Ale to myślę, że oko podkreślić też bym proponowała.
No to dobra, to dawaj, to. Tak.
To schowam.
Schowaj. No dawaj.
I znowu bierzemy to.
A może innym kolorem teraz? Na przykład takim, o takim.
Proszę, zapraszam.
To jest bardziej chyba taki wróż.
Mhm.
Jak się nazywa kolor?
Wróż i już. Paris.
Paris.
Mhm.
Paris.
Bardzo fajna paletka. Mhm. Możesz całe oko tak naprawdę. Całą powiekę.
To może całe, dawaj, to dawaj.
To całe, zapraszam.
Nie ma co. Ale widzisz, na przykład jakbyś miała w to w fiolecie taką, to znaczy bardzo ładna jest ta paletka.
Muszą... To myślisz, że papuga bym była? Papuga?
Nie, bardzo by było fajnie też.
Tyż?
Także po prostu mi się wydaje, że trzeba też dobierać jakieś takie swoje kolory indywidualnie. Na przykład jak ktoś lubi fiolet, no to lubisz takie nudowe, ja wiem, bo ty jesteś taka.
Tak, ale ja lubię taki delikat. Delikatnie tak. Mhm. No i zobacz, i co? I niby niudowe, a wyszło, tak?
Ale jak ktoś na przykład lubi fiolety, to też może. Wyszło, trochę wyszło, jeszcze będziemy dorabiać.
Wyszło. Mhm.
O.
No pokaż, czy równo. Równo.
Mhm.
Może ten kącik ci jeszcze tutaj strzelę. Oj.
O, i drugi. No bardzo ładnie.
No super.
I co teraz dalej?
Taka opalona trochę z wakacji. No to brew chciałeś zrobić na pewno.
Bateria. O no. <clears throat> I co to opowiedz o tym produkcie?
Kredka do brwi, bardzo fajna.
Marki Benefit znowu.
Benefit, tak, bo Benefit ma najlepsze produkty, jeśli chodzi o produkty do brwi. To tutaj mamy taką kredkę. Z drugiej strony jest grzebyczek, żeby rozczesać te brwi. A tu mamy taką pomadę, znaczy nie wiem, czy to jest, no żel taki, żebym potem...
Pierwszy raz to używasz?
Nie, cały czas używam tego, tylko nie pamiętam nazwy.
No dobra.
No, tak, rysujesz takie włoski na przykład.
To czyli to brwi.
No to takie delikatne jest, faktycznie, takie trochę wzmacnia.
Takie krzaczaste bardziej robimy dzisiaj, tak?
No, żeby były podkreślone.
Aha. Może szklanki zrobimy takie zdziwione. Może zgolimy i na nowo narysujemy. Ale chciałabym mieć dzisiaj zdziwione.
Trochę. To nic, zamalujemy.
Zdziwione bym chciała mieć dzisiaj brwi. O, jaki... Ojej! Na takiego łuku to chyba nie miałam nigdy.
Poczekaj, poczekaj, czekaj.
Dziwnie.
Inaczej, inaczej, ciekawie.
Inaczej. No, jakby fajnie wiedzieć, jakby ty mnie widzisz swoimi oczami. Mhm.
To ja tu poprawię.
Taka ja, inna ja, ale taka no...
Tylko daj tutaj ci poprawię, bo tu cień.
Jak to fajnie, że tym makijażem można się tak bawić. Można się poczuć inaczej.
Równo?
Aha, mhm.
To dawaj tym grzebyczkiem teraz przejadę.
Mhm.
No, gdzie to, jak to?
Wyczeszemy.
A, tu.
Aha, aha, aha.
O. Bo to wtedy naturalniej, nie?
Oj tak, bardzo.
Śliczne masz te brwi.
Mhm.
Śliczne.
Wiem, poproszę o taki kształt w ogóle, jakby następnym razem.
A bo to trzeba robić, bo ty robisz tam jakieś, tak?
No w Beneficie właśnie robię sobie żel i hennę.
Czekaj, tu trochę poprawię.
I tam niby, wiesz, no to są moje brwi, ale można korygować tak lekko, wiesz, no jednak.
Tak jak ja ci teraz zrobiłem trochę.
Aha, no tak, dokładnie tak właśnie.
Po co jest ten żel teraz?
No on będzie...
<clears throat> Bo ja nie wiem na przykład.
Ja mam akurat takie włoski, że one się trzymają, ale niektórzy mają takie bardziej rozczapiżone, takie dłuższe i on tak będzie to trzymał te brwi w ryzach, no.
A, i to jest takie... Okej. Jadymy.
Jeszcze jest taki bardziej żel utrwalający, ale ten jest i kolor ma i ładnie tak zaczesze.
O, faktycznie. Takie jest trochę połyskujące są jakby.
Mhm.
Zobacz, dzięki temu jak jest równo teraz.
Mhm.
Dawaj no.
Wyrównałeś tym, widzisz, korygujemy ten makijaż cały czas.
Tak, dawaj. To ja przy tobie, Gosia, dojdę do perfekcji tych makijaży.
Tak, myślę, że wiesz.
O.
No.
Tutaj, czekaj, tylko mi się nie podoba jedna rzecz. No, tak troszeczkę.
Nie, co ty, a tu nie mam.
O.
Taka z tropików trochę jakbym wróciła.
Ne.
Mamy tutaj na usta ogólnie. No to chyba dzisiaj jest taki bardzo naturalny, a umówimy się na taki mocniejszy faktycznie, jak mówisz.
O, czekaj, oddaję to.
No, ale to jest taki na co dzień, tak.
Jak się spodoba odcinek? Jak się spodoba? Bo jak się nie spodoba?
Ja idę teraz w miasto, więc też nie chciałam głupio wyglądać. Tak naturalnie. No bo co, dzisiaj też dzień tygodnia, wiecie, szaro, buro i ponuro, to po co w tych kolorach, tak?
Okej. No też nie ma co przesadzać. Po co tym jest początek roku?
Tak? I teraz te usta.
Ona...
Tego koloru tak nie bardzo widać, jak ci nakładam.
Wychodzą. Nie? Aha.
Przez ten makijaż właśnie. Mówiłem ci, żeby nie malować tych ust.
Nude.
Także moja taka jest rada, że na przykład nie malować jednak ust z tymi podkładami.
Pomadka też będzie się dłużej trzymać, jak będzie ten podkład, bo wiesz, jak ja na całą noc teraz wychodzę na przykład, no to nie biorę już, nie wezmę tego błyszczyku, no bo już będę się trzymać.
I co to jest za błyszczyk? Made by Nature. To czyli to jest za marka? Nie ma napisane.
No właśnie, to jest marka.
Ładnie?
No ja myślę, że...
Możesz sobie poprawić trochę. O, właśnie tak sobie cmoknąć, no.
Ja myślę, że nam powinny się jakieś współprace posypać po takim filmie.
A to już gotowe? Może trochę przyblendujemy tak, żebym cię
A ja wiem.
Blendować czy nie blendować? Piszcie w komentarzach. Tak robią na YouTubie, widziałem.
Myślę, że udostępniajcie.
Jest subtelnie.
No myślę, że to mogłoby się przydać ten filmik wielu osobom.
Każdej dziewczynie i każdemu chłopakowi.
Tak, faceci, zróbcie makijaż swojej kobiecie. Na pewno będą zachwycone.
Oj, na pewno się ucieszy.
Zachwycone.
To na przykład jak ona wam powie, na przykład, że chce hajs na makijażystkę, a wy?
Ty mówisz, zrobię ci to.
Nie, stary stara. Robimy. No.
Oglądałem takie coś na YouTube.
Że tutaj jest tutorial taki.
Mówcie, jak nam wychodzi, czy jesteśmy dobrym duetem, bo możemy sobie tak nagrywać razem.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Słodko. O, zalotna, zalotna.
Super, no. I nawet nie widać, że mam włosy nieumyte, nie?
Bardzo fajnie.
Bo wzięłam sobie suchym szamponem, zobacz, taki siwy tutaj.
A masz nieumyte? A bo myślałem, że ci będę malował pewnie też. Bardzo ślicznie. Podoba mi się. No dobrze, to w takim razie my już kończymy ten odcineczek.
Widać.
Bardzo mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli lubicie, to lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, co tam jeszcze można z tym robić.
Tak, no nas po prostu, lubcie.
No wszystko róbcie. No i wbijajcie do nas na Instagram. Tak, tak, tak. I bo my potrzebujemy wsparcia. Naprawdę, każdy potrzebuje wsparcia. Dobra, także poprosimy.
Finansowego najbardziej.
<laughs> To na razie, hejka.